Sponsorem serii jest Patryk, który pozdrawia swoje dzieci, Hanie, Stasia i Olka i ma nadzieję, że kiedyś posłuchają tej wspaniałej historii. Oczywiście pozdrawia też żonę. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kolejna część Trzynastej Czarnej Krucjaty. Ostatnio trochę po macoszemu traktuję e, kanał. Znaczy, no nie po macoszemu. Czasu nie mam na nic. E, dużo zleceń i, i czasem ostatnio nawet wieczorem zamiast nagrywać Warhammera muszę nagrywać swoje pozycje. Książkowe. Tak więc, e, tak więc, e, no cóż. E, daję radę tyle ile mogę. E, lećmy dzisiaj z tematem. XIII Czarna Krucjata, odcinek 18. E, do czasu, gdy flota Abadona znalazła się w odległości mniej więcej jednego solarnego dnia od orbity Kadii, oczywistym stało się, że przygotowania podjęte przez tych kapłanów nie wystarczą do odniesienia zwycięstwa. Na Kadi wciąż mnóstwo było mężnych, wiernych Bogu imperatorowi. I gotowych na śmierć w obronie świata fortecznego ludzi, ale obrońcom kadi wyczerpał się inny, niemal równie istotny zasób, czas. Czas na przygotowania do obrony przed największą inwazją sił chaosu od czasów herezji Horusa właśnie się skończył. Na ostatnim posiedzeniu sztabu przed spodziewanym uderzeniem przeciwnika, magos Klarn ponuro stwierdził, że nawet zgodnie z jego najbardziej pozytywnymi przewidywaniami i obliczeniami. Potencjał procesorów nul w Kaser Krav nie będzie mógł zostać wykorzystany nawet w połowie. Obrońcy Kadi potrzebowali więcej czasu, ale nie mieli pojęcia skąd go wziąć. Wtedy po chwili namysłu, w sali wypełnionej stłumionym szeptem dziesiątek oficerów Sven krwawe wycie z Zakonu Kosmicznych Wilków wstał i odezwał się głośno i wyraźnie, proponując zgromadzonym swój własny pomysł i zaszczepiając tym samym nieco nadziei u części kadjańskich oficerów. Jego barka bitewna Kieł ognistogrzywego była jedynym okrętem swojej klasy na orbicie Kadii. Jego kompania wyjących płomieni mogła zabrać barkę do serca floty Abadona, dokonać abordażu na wolę wieczności i zrobić co w ich mocy, by spowolnić marsz wroga w stronę Kadii. Desperacja obrońców była ogromna, jednak w tak mrocznych czasach desperacji, desperację należało traktować niczym siłę do dalszej walki. Z tego powodu wielka kompania nie wyruszyła na swoją misję samotnie. Licząc wszystkie siły Astartes, które w dniu opuszczenia przez kieł ognistogrzywego orbity planety weszły na jego pokład, do walki z wolą wieczności wyruszyło niemal 200 Astartes, wśród których jedynie 58 braci bitewnych wywodziło się z Bractwa Sfena. Inni bracia wywodzili się z zakonów i kompanii, które poniosły katastrofalne straty w trakcie pierwszej inwazji na Kadie. Część z udział w tej misji Marines było nawet kompletnie osamotnionych i żądnych zemsty za śmierć wszystkich swoich braci, do walki u boku Astartes wyruszyli też ocalali gwardziści z XIII kadiańskiego regimentu oraz pełny manipuł marsjańskich skitarii. Garnizon Kassel-Kraff podniósł radosny okrzyk w chwili dostrzeżenia na niebie jasnej gwiazdy, gdy kieł grzywego z impetem opuścił orbitę Kadi. jednak niemal w tej samej chwili wszelki kontakt z okrętem został stracony. Radosne okrzyki osłabły niedługo potem. Powtarzane niczym mantra hasło Krida Kadia stoi, odbijało się echem wzdłuż Redut i Bastionów na całej planecie. Z początku niewielu żołnierzy je powtarzało, choć wszyscy dysydenci byli dość ostrożni, by unikać wygłaszania swoich wątpliwości otwarcie. Kadia zdołała poważnie uszkodzić lewerami Abadona. Być może prawe można złamać w podobny sposób, ale nawet największe męstwo i heroizm potrzebują solidnego gruntu, na którym mogłyby stanąć. A wola wieczności posiadała moc, by odebrać im nawet to. Kryt znał nastroje panujące u swoich żołnierzy, jako że ich wątpliwości były także i jego wątpliwościami. Brak aktywności w obliczu tak wielkich wydarzeń był dla niego przygnębiający, dlatego postanowił zwalczyć narastający stres aktywnością. W miarę zbliżania się do planety, jej najczarniejszej godziny, Kryt był cały czas w ruchu, podróżując między kolejnymi umocnieniami na całej kadis sekundus, pozdrawiając oficerów. Orzeźwiającym uściskiem dłoni i żywym, pełnym determinacji spojrzeniem, przemawiając do gromadzących się wokół niego weteranów i rekrutów, z pewnością, którą mógłby przenosić góry, gdyby tylko cokolwiek w ogóle chciało mu wówczas stanąć na drodze. Jego pewność siebie była niczym zaraza, która przenosiła się z żołnierza na żołnierza i z oficera na oficera, sprawiając, że ich dawne obawy odchodziły w cień. Kadia stoi. Te dwa słowa nabrały w tamtych dniach nowego znaczenia. Kadia miała stać na straży Imperium dla Imperatora, ale i na rozkaz Ursarkara Ekrida. Żaden z obrońców Kadii nie mógł podejrzewać, że obawy Krida były równie wielkie co ich własne. Co więcej, jego obawy tylko rosły. Z każdą mijającą godziną, Krid był coraz bardziej przekonany, że światło Imperatora przestało opromieniać bramę kadiańską, że Ojciec ludzkości opuścił ich na rzecz ciemności. Krid zachował jednak te przemyślenia dla siebie, Przypominając sobie, że takie myśli mogły należeć jedynie do apostaty lub heretyka, ale nie do niego. Mimo to e, nadal czuł skrywane przed wszystkimi wątpliwości, a przynajmniej prawie przed wszystkimi, choć nigdy z nim o tym nie rozmawiał, Jaran Kel dostrzegł mrok gromadzący się w umyśle swojego przyjaciela, jednak podobnie jak robił to z wieloma innymi swoimi spostrzeżeniami na temat ursarkara, na przestrzeni wielu lat ich, ich wspólnej służby, wolał zachować je dla siebie. Straż przednia floty Abadona przybyła nad kontynent Kadia Secundus o świcie następnego dnia, witając obrońców planety salwą niszczycielskiego ognia. Uszkodzone w czasie ostatnich starć okręty marynarki wyrzuciły z siebie ostatnie pokłady Furii w starciu z czarną flotą, łącząc swój gniew z naziemnymi bateriami odrestaurowanymi na rozkaz Krida. Silniki osnowy wielu okrętów wroga rozpaliły się w wielkiej kuli ognia, by następnie zupełnie zgasnąć, sprowadzając całe okręty w bezlitosne objęcia kadyjańskiej studni grawitacyjnej. Niebo zapłonęło od okazjonalnych eksplozji ognia, wyznaczając przejście do wieczności nowych imperialnych męczenników lub z dawna oczekiwane ostateczne potępienie dla zdrajców. Nie był to jednak nawet początek, a jedynie prolog tego, co miało nastąpić, gdy ostatnie okręty imperialnej floty nad Kadją zostały pochłonięte przez ciemność. Na kadiańskim niebie zalśnił nowy księżyc, ośmioramienna gwiazda z całkowicie ciemnego kamienia, której pozycję zdradzało wściekle świecące czerwone oko cyklopa. Kadia wstrzymała oddech. Wola wieczności przybyła. Plan Svena krwawego wycia zawiódł poświęcenie jego i niemal z dwustu braci bitewnych poszło na marne. Oko Gwiezdnego Fortu zapłonęło, strumień czerwonego światła opadł na planetę i rozproszył się wśród chmur. Na murach Kasserkraff doszło do eksplozji dzikiej radości, którą najmocniej przeżywał Lord Kasztelan. Tylko Magos Klarn zachował spokój. Osobiście podjął się on inspekcji siatki projektorów w Kasserkraff na około jedną solarną godzinę wcześniej, znajdując zmasakrowane ciała swoich adeptów i obcą, nieznaną mu technologię podpiętą do obwodów procesorów. Była to technologia która sprowokowała zaniepokojone duchy maszyny do potrojenia swojej wydajności, sprawiając, że ta jedna sieć procesorów była w stanie otoczyć ochronną tarczą całą planetę. Ta dziwna tajemnica bardzo go dręczyła. Nawet bez uśmiercenia jego akolitów miałby spore problemy z zaufaniem jakiemukolwiek binarycznemu cudowi, który nie powstał za jego sprawą. Kiedy jednak niebo nad głowami żołnierzy przyciemniło się na skutek dokonujących zmasowanego desantu zdrajców, magos raz jeszcze zwrócił swoją uwagę na mający się zaraz rozpętać sztorm. Wszelkie tajemnice musiały poczekać na odpowiedni moment. Na niewidoczny znak jasne światło oznaczyło sylwetki okrętów Czarnej Floty z grzmiącym ryknięciem pierwsza fala bombardowania przeszyła niebo u boku opadających na powierzchnię kadlii transportowców desantowych niczym heraldowie śmierci udający się na nieuniknioną rzeź. Podłoże skalne całego kontynentu Kadia Secundus, które nieźle oberwało już w czasie pierwszej inwazji sił chaosu, zostało zmiażdżone, skruszone i przerwane na skutek burzy pocisków z makrodziału, torpet Melta i piekielnego ognia. Tarcze próżniowe niemal uginały się pod nieubłaganą burzą, podczas gdy pola siłowe umieszczone w niebie zaczęły załamywać się kompletnie. Część z nich dalej trzymała, jednak inne zostały przerwane w rozbłyskach jasnego niczym wybuch supernowej światła. Do następnych eksplozji zaczęło dochodzić już kilka sekund później, ogałacając powierzchnię kadii z życia wszędzie tam, gdzie bomby zdrajców na nią spadły. Obrońcy Kasser-Kraf otworzyli ogień. Lasery obronne i baterie dział zalały niebo wiązkami energii i pociskami w istnym deszczu śmierci wymierzonym w siły resantowe. Większość nie trafiała, ale dokładność i celność nie odgrywały tu wielkiego znaczenia. Siły profanatora zaroiły się na kadjańskim niebie niczym rój wygłodniałych móg. Much szykując się, szykujący się, na ucztę. Na zachód od Kassel Kraw makrobaterie Kassel Stark zaryczały po raz ostatni, gdy torpedy Melta z hukiem przebiły podziemny magazyn amunicji twierdzy. Na północy wrak miecza przekory wypalił salwą z burty w niebo. Rozrzut okrętowy dział posłał na ziemię, ozdobiony czaszką desantowiec, jednocześnie zmuszając do odwrotu towarzyszącą mu eskortę. E, Walkirie z wyjątkowego 119 regimentu klawina Streka wypełniły niebo odgłosem swoich potężnych silników, obierając wcześniej ustalony kurs w przerwie między salwami, by następnie wyłamać się z szyku w brawurowym natarciu na wyższe partie atmosfery, gdzie rozpoczęło się ich polowanie. We wszystkich redutach na całej kadisekundus sekundus. Niespokojne serca modliły się o to, by siły imperium były w stanie odebrać przeciwnikowi inicjatywę, by oblężenie zostało wygrane tam, w niebie, a nie na murach Kassel Kraft i jego przedmurzu. Była to próżna nadzieja. Desantowców było zwyczajnie zbyt wiele, a stanowisk strzelniczych zwyczajnie za mało. Najdalej wysunięta na południe od Kassel Kraft linia umocnień, tzw. wał męczenników, został zniszczony, gdy jego tarcze próżniowe zostały przełamane. Świeże salwy zdrajców uderzyły prosto w ten punkt, odkrywając słabość Kadjańczyków i grzebiąc pod zwałami piachu działa o wielkości całych bloków habitacyjnych wraz z ich załogami. Krid widział wszechobecne zniszczenie i wydał obrońcom rozkaz do odwrotu. Kasel wciąż miało trzy stojące i kiepsko bronione mury wokół centralnej twierdzy. Lord Kasztelan nie widział sensu w traceniu kolejnych ludzi na pustkowiu, podczas gdy fortyfikacje potrzebowały obrońców. Kadiańscy obrońcy porzucili wał męczenników, ryzykując śmiercią w starciu z furią bombardowania, byleby tylko dotrzeć do porównywalnie bezpieczniejszego schronienia za murami Kaser Kraf. Szczęścia zabrakło wówczas wielu setkom żołnierzy. Nie minęło wiele czasu, a pole między wałem a twierdzą stało się ziemią wypalonych wraków i rozerwanych ciał. Jednak na każdego odważnego obrońcę planety, który zginął w trakcie odwrotu, kolejnych czterech dotarło do zewnętrznego muru Kasr. Oficerowie od razu przekazywali im dalsze instrukcje, kierując ich na odpowiednie stanowiska. Tylko czarni templariusze nie ruszyli się z miejsca. Marszałek Amalrych pluł na rozkazy Kryda, wybrał już miejsce, w którym stoczy bitwę i miał zamiar utrzymać je do śmierci. Gdy desantowce zbliżyły się do powierzchni Kadi, eskortujące je heldrejki natychmiast odleciały, ostrzeliwując mury Kraw i Reduty wokół świątyni świętej Morikan. Wszędzie wokół Dało się słyszeć nowy odgłos, a raczej przypominające zawodzenie płonących w świętym ogniu grzeszników, wycie wzmocnione gardłami dziesięciu tysięcy potępieńców. Kilka sekund później pierwsze dreadklowy upadły na mury Kasselkraf, rampy opadły, a z ich wnętrza wyłoniły się zwarte szeregi zdradzieckich astartes z legionów niosących słowo i legionu alfa. Z początku zmasowany ostrzał gwardzistów zmusił napastników do cofnięcia się o kilka kroków. Jednak bluźniercze ikony synów Lorgara wzniosły się nad ich głowami, powiewając na wietrze u boku czarnego dymu i unoszących się w niebo okrzyków agonii. Struktura rzeczywistości załamała się i przerwała, a z powstałej wyrwy na plac boju wkroczyły demony. Wszędzie wokół było dokładnie tak samo. Ryk zdradzieckich bolterów łączył się z okrzykami bitewnymi, żądnych krwi demonów. Kolejne stanowiska obronne upadały, nawet w obliczu ostrej wymiany ognia a ich obrońcy byli rozrywani wykutymi w osnowie ostrzami i demonicznymi szponami. Niektóre plutony, ogarnięte niewyobrażalną grozą, zaczęły rzucać broń i uciekać w popłochu. Większość walczyła i umierała do ostatniego żołnierza, nakłaniana do dalszych poświęceń przez płomienne kazania kapłanów adeptus ministerum. Ich opór był tym silniejszy, im bardziej dawali się przekonać, że w tej mrocznej godzinie nie mają już dokąd uciec. W tej krwawej masakrze Jedynym wyborem, na jaki było stać każdego walczącego na kadr sekundus żołnierza, była możliwość wybrania własnej śmierci. Większość gwardzistów kurczowo trzymała się swojej broni i odważnie wychodziła naprzeciw zagładzie. W pierwszej fazie, drugiej inwazji, najcięższe walki toczyły się o świątynię świętej Morikan. Wiara broniących tego miejsca sióstr bitwy była zarówno nieodparta, jak i stanowiła anatemę dla rozszalałych demonów. Z drugiej strony, w niewytłumaczalny sposób demony wręcz pchały się na teren kontrolowany przez siostry, przypominając ćmy krążące wokół nocnej lampy. Mimo to prawdopodobnie ze wszystkich imperialnych sił, które tamtego dnia stanęły w obronie Kadii, to właśnie zakon naszej umęczonej pani ani razu się nie zachwiał i nie wykonał ani kroku w tył. Pod czujnym spojrzeniem kanoniczek Genevieve i Eleanor, siostry bitwy, starły się ze skowyczącą hordą z bolterami i miotaczami ognia, oczyszczając mury swojej świątyni ze wszelkiego spaczenia. Wszystkim tym, którzy widzieli tamtego dnia osmolone mury Castercraft i porównali je ze świątynią świętej Morikan, musiało wydawać się, że, świątynia, że świątyni wojna w ogóle nie dotknęła, jak gdyby złote światło tańczące wokół spirali świątyni odpychało wszelkie niebezpieczeństwa. Na wschodzie pierwsze transportowce wylądowały w pokraterowanych dolinach, opętane przez demony machiny wojenne zaczęły toczyć się po zniszczonej powierzchni planety, utrudniając życie obrońcom wschodnich murów twierdzy. Działa bitewne wypaliły w stronę wroga do spółki z kadiańskimi czołgami z 252 regimentu. Straż przednia Czarnego Legionu wyparowała w zmieszanej masie metalu i okrutnie okaleczonych ciał, jednak Kadjańczycy nie byli w stanie odzyskać raz zagarniętej przez przeciwników ziemi. Było ich po prostu zbyt wielu. Baneblady chaosu nie zważały na ostrzał gwardzistów, ich gąsienice rozgniatały wraki mniej szczęśliwych napastników, a ich pociski waliły prosto w mur. Wschodnia zewnętrzna częściowo e, e, zewnętrzna ściana częściowo runęła z donośnym, słyszalnym na całym polu bitwy hukiem, miażdżąc trzy szwadrony czołgów Lejman Raz. Warczenie silników stłumiło triumfalne okrzyki zdrajców, gdy przystrojone czaszkami Rino Wyjechały z blade'ów i na pełnej, ku, znaczy na pełnej prędkości ruszyły w stronę wyłomu. Daleko na północy szachownica rozrzuconych umocnień Jark niemal rozpadła się pod bombardowaniem baterii oblężniczych żelaznych wojowników, wycelowanych w cały obszar równin Kolarak. Nie chcąc kryć się za murami fortecy, Orwen i Heifel e, nakazał swoim braciom skierowanie się do swoich transportowców. Kowal wojny Kromgad przybył na Kadie. Przygotowany do kontrnatarcia, umocniwszy swoją pozycję przenośnymi bastionami i liniami przeklętych Egit, mających za zadanie spowolnić napastników na dość długo, by, zdecydowa by zdecydowanie podnieść efektywność broni ciężkiej jego sił. Choć rozwaga nigdy nie była mocną stroną Heifela, żadna wykuta w ogniu piekła machina nie mogła sprostać furii rodzonego Fenryjczyka. Oczyszczając drogę przed sobą ze wszelkiego plugastwa, jego żelazne wilki... Opadły na naprędce postawioną cytadelę gata, wykorzystując jego własne okopy i bastiony do ochrony przed artylerią. Mijały godziny, a następnie całe solarne dnie, bitwa wciąż trwała. Część obrońców zdołała się nawet nieco przespać w krótkich przerwach między starciami a bombardowaniami, jednak większość nie spała w ogóle, szpikując się wszelkiej maści chemikaliami, woląc nie ryzykować doznania koszmaru burzliwego niczym wiatr nad kadią sekundus. Mury Kassel Kraw zostały oczyszczone tylko po to, by padły ofiarą szturmu ze strony potworów Zosnowy. Kassel Jark, niedawno uratowane przed bombardowaniem Kromagata, zostało zniszczone przez czarnoksięstwo Zosnowy Eleka Steina, jego kabałę Cyklopii. Krwawi berserkerzy pożeraczy światów trzy razy otoczyli wrak miecza przekory i trzy razy mistrz Korahel wzywał swoich braci bitewnych z czwartej kompanii mrocznych aniołów do walki. Trzy razy synowie korna zostali zmuszeni do odwrotu w nieładzie, tylko po to, by ich zwierzęcy śpiew raz jeszcze dobiegł uszła startes z ciemności, daleko za zapadniętym kadłubem krążownika. Za każdym razem przychodzili do nich od wschodu, na chwilę po zapadnięciu zmroku, niczym watacha wygłodniałych, opancerzonych w krwawo karmazynowy ceramid bestii. Czwartej nocy bracia bitewni z czwartej kompanii nie potrzebowali już instrukcji swojego mistrza, 40 marines w milczeniu obsadziło swoje stanowiska, formując podwójny pierścień wokół osmolonego, podziurawionego sztandaru swojej kompanii. Boltery zaryczały, a głośny syk gotującej się plazmy przeciął powietrze. Krew dla krwawego Boga! I w tym epickim momencie kończymy dzisiejszy odcinek. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Słyszymy się, mam nadzieję, jutro, i mam nadzieję, że będzie wraks. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No to co? A my, a właściwie A13 Czarna Krucjata za tydzień w sobotę, tak więc nic straconego. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.